Co to jest słoma i siano? Zacznijmy najpierw od siana. Możecie sobie otworzyć ze mną pierwszy list Piotra jeden dwadzieścia cztery. Wypisał się, no coś takiego. jeden dwadzieścia cztery powiedziałem, tak. No i mamy taki oto tekst. Gdyż wszelkie ciało jest jak trawa, a wszelka chwała jego jak kwiat trawy. Uschła trawa i kwiat opadł, ale słowo Pana trwa na wieki. Wszelkie ciało jest jak trawa, trawa usycha, kwiat opada. Co to jest siano? Zeschnięta trawa jakby, co? Yy, siano to oczywiście też przede wszystkim pewnie jak się zboże skosi. Yy, czy nie? Czy to będzie słoma wtedy? No właśnie, więc nie wyprzedzajmy tematu, nie mieszajmy, prawda? Siano to kiedy masz zeschniętą trawę i oczywiście to jest chyba coś, co się naj, najszybciej spala, kiedy wrzucisz to w ogień, po prostu momentalnie. No ale okazuje się, że z Bożego punktu widzenia, kiedy patrzymy na ciało, to dla Boga ono jest jak ta trawa uschnięta, czyli byśmy powiedzieli siano. Czyli siano to jeszcze raz, cóż to takiego? To jest siano, zeschnięta trawa, a to jest porównane do ciała. Ciało w tym przypadku akurat nie jest pokazane od strony tej chwalebnej. Mamy dwie strony ciała. Jedna chwalebna, kiedy chodzi o świątynię Ducha Świętego, i druga mniej chwalebna, kiedy mamy na myśli cielesność. Bardzo często też Biblia używa takich zamienników, że żyjemy według ducha na przykład, to jest dobrze, lub żyjemy według ciała. I w tym momencie oczywiście jest tutaj taka kondensacja pojęcia cielesności. Bo wiadomo, że ciało może mieć też aspekt dobry, ale gdy Biblia mówi w takim negatywnym sensie, ciało, uczynki ciała, to ma na myśli uczynki cielesności. I teraz siano to jest jak to ciało, które szybko przemija. Czyli od tej strony negatywnej to pokazane. Gdy w takim razie mówimy o budowaniu z siana, hmm, jak można budować z siana? Ile tego trzeba ubić, zgnieść, związać, żeby coś z tego było? Nie mam pojęcia, nie znam się, nie widziałem budowli z siana. Wy widzieliście? Na polu gdzieś? Widzieliście z siana budowlę, ale tak na żywo?
Nawet? O, żeż Panie, musisz mnie doszkolić. W takim razie bym przy następnym kazaniu był światlejszy w tym temacie. Ale gdyby szukać, proszę Państwa, gdyby szukać w takim razie zrozumienia, co oznacza w duchowym budowaniu siano, to ono oznacza cielesność. Ciało jest jak trawa, a więc budowanie z trawy to jest budowanie z cielesności. A cóż to jest cielesność? Hmm. Bo drewno to jest bez przekonania, ale można mieć do czegoś przekonanie, a jednak zacząć robić to z dużą domieszką cielesności. Jakiś przykład? No może załóżmy, ktoś byłby doskonałym piosenkarzem i odkryłby powołanie autentyczne i robiłby to nie z drewnem, tylko z naprawdę z przekonaniem. Wiedziałby, że jest to Bożą wolą, czyli byłoby srebro. Wie, że jest to Boża wola. Ale wychodząc na scenę, upajałby się splendorem, który z tego y, faktu się tutaj unosi i wypływa. Ludzie patrzą w zachwycie, zamiast uwielbiać Boga, to patrzą na tak piękny głos, że spijają tą kulturę i sztukę. I można robić nawet dobrą rzecz, ale umieścić w tym cielesność, czyli budowanie po prostu swego zwyczajnie ego. Okay? I kwestia służenia Bogu z cielesnością, czyli krótko mówiąc, jeszcze zobaczcie, cóż ta cielesność oznacza. Ciało jest jak trawa, ale chwała jest jak kwiat trawy, czyli chwała cielesności to jest ten blichtr, za którym biegają wszyscy. Cielesna chwała to inaczej byśmy powiedzieli w świecie sława. Patrzcie na mnie, klękajcie narody, oto nadchodzę, zobaczcie, jak jestem cudowny. I to jest, to jest właśnie ta chwała cielesności, którą można spijać za każdym razem, kiedy osiąga się jakiś dziwnego rodzaju sukces. Prawda jest taka, że człowiek jest tak skonstruowany, że na każdym poziomie życia swojego jest w stanie doszukać się swojej chwały. Może to być nawet małe grono na podwórku, pięcioro dzieci, ale jedno czymś, jak to mówi się podwórkowo, zaszpanuje tak, że po prostu nos do góry i jest najlepszy. Prawda? Grono koleżanek w pracy, ale jedna odstawi się tak, że wszystkie panie czujcie się upokorzone. Oto ja. Czuję, za mną się wszyscy oglądają, a za wami?
W każdym miejscu, na każdym poziomie społecznym cielesna chwała może zapukać do drzwi. I oczywiście od tego, powiedzmy sobie prawdę, nie jest wolny żaden człowiek, ponieważ wszyscy urodziliśmy się w ciele grzesznym. I gdy my narodziliśmy się na nowo, oczywiście otrzymaliśmy ducha, by żyć duchem, ale zwróćcie uwagę, że do tych żyjących duchem apostoł Paweł co mówi? Wy, którzy macie ducha, przeto żyjcie według ducha, a nie spełniajcie zachcianek ciała. Chociażby cały piąty rozdział listu do Galacjan o tym mówi. Uczynki ciała, owoce ducha. A więc cielesność puka do nas bardzo często i pobudzani cielesnością, zwłaszcza w tym aspekcie chwałą, próżną chwałą cielesną, yy, potrzebą ustawicznego uznania, pochwalenia, docenienia, zobaczcie i podziwiajcie, jak wspaniale. To są rzeczy, które pukają do każdego serca i, i wygląda na to, że wcale niełatwo z tego wyrosnąć. Więc żebyśmy z tego wyrośli, powiem wam, iż przed nami ścieżka doświadczeń, ścieżka pokory. Mogą znaleźć się momenty w naszym życiu, kiedy to, co Bóg nam dał, nawet czasami potrzebuje zatrzymać, może czasami nawet cofnąć, żeby człowiek dorósł i rzeczywiście zastanowił się, dla jakiej chwały to czyni. W najgorszym przypadku, nawet budując dobre rzeczy, ale z siana, no nie chciałbym, by to źle zabrzmiało jakoś, ale to, słuchajcie, no mam to w Biblii. Jakby nie patrzył, że można umrzeć przez to. To jest śmiertelna sprawa. No bo mamy takich ludzi w Dziejach Apostolskich w piątym rozdziale. Pamiętamy. I oto Ananiasz i Safira zrobili naprawdę dobrą rzecz. Budowali budżet pierwotnego tego kościoła, jeszcze z apostołami tam na czele, tysiące ludzi, mnóstwo potrzebujących i oni wnieśli potrzebne rzeczy, dobra. Naśladowali dobre uczynki, uczynili je w bardzo dobrym celu, wszystko było super, ale dlaczego tam dodali siana? I to aż tak dużo, że zakończyli swoje życie u stóp apostoła Piotra, kłamiąc. Ale to w tym momencie nie rozmawiamy o kłamstwie, tylko o przyczynie kłamstwa. I przyczyną nic innego moim zdaniem nie było jak to, że szukali uznania. Uznajcie to, co ja robię. To jest jedna z najtrudniejszych rzeczy. Trudno jest się od tego całkiem uwolnić. Każdy z nas ma gdzieś taką naturalną potrzebę w sobie, żeby ktoś podszedł, poklepał po ramieniu i powiedział: stary, dobrze robisz. Czasami oczywiście jest z nas taka potrzeba wsparcia, może nie zawsze się to wiąże zaraz z chwałą i jakąś taką cielesnością, ale czasami niestety zdarzają się takie przypadki bolesne, kiedy widzę osobę złamaną w kościele dlatego, że kiedy taka osoba coś zrobiła, Nie raczyłem podejść i powiedzieć samych komplementów na ten temat. I zauważyć, jak wspaniale, jak cudownie, że ta osoba to zrobiła. I wielokrotnie w życiu spotkałem ludzi, którzy gdy zostali ominięci w pochwałach, uznaniach, w podziękowaniach, dyplomach, orderach, powinszowaniach za to, co zrobili, byli rozczarowani, smutni i już nie chcieli dalej służyć Bogu, bo, bo nie dostali, nie dostali tego, tego splendoru, chwały, podziękowania. I wtedy w takich momentach ja rozumiem, że może mam do czynienia z osobami początkującymi, ale jeśli są to osoby długo wierzące, to ja myślę sobie wtedy, że zostało coś uchybione, że te osoby nawet nie wiedzą, że budują na swoją ogromną szkodę. No i, no i szkoda, bo się trudzą, czasami naprawdę wiele rzeczy zrobią, ale niestety to wszystko pójdzie z dymem w obliczu Bożego Sądu, kiedy jak czytamy, Pan oceni myśli i serca, jest napisane, że Boże Słowo, tak, Hebrajczyków cztery, dwanaście i trzynaście, że jest zdolny osądzić zamiary serca, myśli serca, nie tylko uczynki. Więc osoba robiąca z siana może robić tak dobrą rzecz jak Ananiasz, ale w zamiarze mieć uznanie od ludzi i to jest niestety mega siano. I cóż wam chcę powiedzieć, czy macie nie oczekiwać podziękowania, gdy coś zrobicie od ludzi? Wiadomo, że czasami ludzie powinni podziękować, bo to wymaga tego kultura. Dzieci naszych uczymy, mówi, no podziękuj, no matka położyła ci obiad, tak się starała godzinę tam w tej kuchni, ale czasem to jest gdzie godzina, mało, nie? Godzina to na końcu podstawię ci, no podziękuj chociaż. No to wiadomo, że to nie jest kwestia potrzeby uznania i chwały, tylko jakby czasami kultury. Czasami rozumiem, że ludzie powinni okazać postawę wdzięczności, to jest coś innego, ale co innego jest, kiedy czujemy, że potrzebujemy tego, mm, tej pochwały. Pochwal mnie, no pochwal, powiedz, że dobrze zrobiłem, powiedz, że byłem wspaniały, no powiedz, że to było super, nie? I, i to jest naprawdę... Powiem wam taką rzecz jeszcze w tym punkcie z własnego doświadczenia. W życiu kaznodziejskim to też jest trudny moment, bo często się mówi do różnego grona. Zdarzyło mi się w życiu, że kiedy mówiłem, ktoś w trakcie tego wyszedł, no to był cios. <laughs> Nie raz tak było. Co innego jak wyszedł, bo się spieszył i wiem o tym, ale czasami po prostu widzę, jak ktoś jest znudzony, nie podoba się, wychodzi. I potem kaznodzieja nie wie, czy powinien jeszcze w ogóle kiedykolwiek głosić kazanie, czy nie. Może się do niczego nie nadaje. Takie są krańcowe odbicia u kogoś, kto jeszcze się nie ustabilizował i ma za dużo siana.
I nie uspokoił się w Bogu. Nie ma potwierdzenia w Bogu. Więc ktoś ci powie lub ziewnie, kiedy mówisz, o, widocznie czuję, że się do niczego nie nadaje. A ktoś powie, super, powaliło mnie to, co powiedziałeś. Wow, proszę Państwa, rozstąpcie się, bo nadchodzę. To wszystko się wiąże z sianem i kiedyś, chociaż starałem się to jakoś tak może bardzo delikatnie pytać ludzi, kiedy powiedziałem wiele lat temu, podzieliłem się słowem, mój brak poczucia jeszcze wartości, brak poczucia bezpieczeństwa w tym, co robię, był na tyle jeszcze znaczący, że potrzebowałem, żeby ludzie powiedzieli, to miało sens, ty zrozumiałeś, to działało. I kiedyś Duch Święty powiedział, nie rób tego więcej. Przyjdź do mnie, się zapytaj, jak było. Amen. Kiedy dzisiaj też trenuję innych w zasadach głoszenia Bożego Słowa, czasami kiedy głoszą, potem przychodzą i pytają się, no jak było, jak było, jak było. Oczywiście może dobrze, że rozmawiamy o tym, jak było, jeśli chodzi o stronę, ja wiem, jakąś taką warsztatową, czy masz jakieś uwagi, jak mogę to robić lepiej, ale w takim, w taki sensowny sposób. Gorzej, kiedy ktoś przychodzi i widzę w tych oczach taki głód, pochwały, no pochwal mnie, pochwal mnie, no. Dobrze tego fikołka zrobiłem, tak jak, tak jak mój młodszy syn zrobi salto, bo się uczy. Tata, patrz, tata, patrz! Ja patrzę i widzę, że on potrzebuje, żeby powiedzieć, synu, cudownie, wow, jesteś super. No dzieci potrzebują tego aplauzu, no bo to, to z tym wyrastają, z tym uznaniem, ale jako dorośli potrzebujemy przejść do miejsca, gdzie ten aplauz będzie przychodził do naszego życia od Boga. Ludzi no, trzeba nauczyć się słuchać i kiedy chcą zwrócić uwagę, nie wiem, czemu mi to dużo czasu zajęło, ale im, im mam wrażenie, że im dłużej żyję, tym bardziej cenię uwagi różnych ludzi i staram się oddzielać oczywiście od nienawistnych ataków, które nie są uwagami. Wiadomo, że trzeba to rozgraniczyć. Nie musisz słuchać wrogów, którzy cię przychodzą zniszczyć, ale jest wielu ludzi, którzy są pozytywnie nastawieni, chcą nawet czasami trochę szorstko, ale ci pomóc. Warto przyjąć to naturalnie, nie, nie poniżać się zaraz. Ja nic nie mogę, ja się do niczego nie daję. Co to w ogóle jest? Wiesz, kto tak mówi? Do niczego się nie nadaje. Głodny chwały, który nie widzi szans, żeby mieć tą chwałę, tak bardzo nie widzi szans na chwałę i splendor, że sam siebie poniża. Ale gdyby widział szansę na chwałę, tym samym motorem by się wywyższał. To są dwie strony tego samego złego pieniążka. Nie powinieneś deprecjonować swojej wartości. Masz taką, jaką Bóg ją ocenia. Jesteś wartościowy, amen i koniec. Rób to, co do ciebie należy, rób zgodnie z przekonaniem, nie szukaj własnej chwały, wzrastaj w tym, będzie dobrze.
Amen. Ci, którzy mają problem z jak się pozbyć siana ze swego życia, kiedy ten splendor po prostu rozsadza im mózg, wszystko by chcieli robić, tylko żeby być podziwianym. Więc tak, Bóg współpracuje z tym i co pewien czas za jego dopustem może przyjść ktoś, kto ci policzek wymierzy. Oj, te policzki czasami mogą być nawet zadane niekoniecznie z premedytacją, czasem się po prostu zdarzą i one tak studzą, ale o wiele lepsze od policzków, które się natrafiają nam, to jest kiedy po prostu zaglądasz do swojego serca i zamieniasz siano w co? W złoto. Panie, dla Twojej chwały. Po czym poznać, że masz złoto? Po tym, że kiedy coś robisz i pojawi się ktoś, kto też to robi lub może cię zastąpić, nie jesteś zdruzgotany i odrzucony i ja teraz się do niczego nie nadaję, dobra, teraz ty to rób, ja idę do lamusa, odchodzę. To jest dowód na siano. Jak masz złoto i motywuje cię chwała dla Boga, Bóg jest w tym, to nawet ci nie przeszkadza, że ktoś obok robi to lepiej. Jeśli cię natomiast poraża, powala, że ktoś robi to samo, tak samo, a nie daj Boże lepiej, to już jeśli cię to powala, znaczy, że siana jest po prostu cała stodoła. Amen. Więc takie testy Bóg będzie dostarczał do naszego życia, abyśmy tego siana się kompletnie pozbyli i żeby zamienić to kompletnie na szczere złoto. Panie, to jest Twoja chwała, robię to dla Ciebie, robię to z Tobą, Ty jesteś, nie szukam swojej chwały, szukam Twojej chwały. Czy można powiedzieć, że jesteśmy w miejscu najlepszej y, takiej odmiany złota i z drugiej strony mamy po prostu siano. Wydaje mi się, że jednak ta lekcja była na tyle dzisiaj obszerna, że już o słomie w takim razie nie powiem. Zostawię sobie słomę w takim razie na przyszły wtoreczek i będzie fantastycznie. Ale o tym sianie to jeszcze zmieńmy chwilę, żeby się pomodlić. To jest mega problem całego świata i siano bardzo często też zabieramy do kościoła. W kościele spotkałem w swoim życiu siana full. Jest go naprawdę za dużo. Nie musi być. Nie musisz tego mieć, ja nie muszę. Z tego się, można z tego wyrosnąć, ale nie jest obiecane, że się wyrośnie. To zależy już od naszej relacji z Jezusem. I w takim razie chcę się modlić z Tobą. Niech to Słowo Boże, bo ono jest ogniem, spali wszelkie siano tu i teraz, żeby nie zabrać go tam do nieba na ten sąd dla chrześcijan. Sąd nagradzania, gdzie byśmy mieli stracić coś przez to. Dobra? Pomodlimy się? No to Panie, dziękujemy Ci, że Nie musimy mieć żadnego siana w naszym życiu. Chcemy to, Panie, dla Twojej chwały z całego serca robić cokolwiek robimy. Mieć szczere złoto, motywować się tym, że Ty jesteś wielki. Chcemy, Panie, mieć tak zdrowe serce, żeby nam nie przeszkadzało, w jakim miejscu nas postawisz. Nie chcemy, Panie, być zdruzgotani, kiedy nikt nam nie podziękuje, nie doceni, nie pochwali. My chcemy prosto z nieba czerpać uznanie. Uznanie prosto z nieba. Uznanie prosto z nieba. Nie chcemy być, Panie, uzależnieni od siana, jakiego dostarczają nam ludzie, cielesność, pożądliwość. Nie chcemy, Panie, być od tego uzależnieni. Jeśli gdziekolwiek to jest w naszym życiu, w tym miejscu, u osób, które to może oglądają teraz, czy będą oglądać, chcemy, Panie, modlić się, żeby ogień Bożego Słowa z nieba spadł już teraz i jak najszybciej, abyśmy wyzdrowieli z tego. I abyśmy, Panie, byli niezłomni we wspaniałej, drogocennej służbie dla Ciebie. Amen? Powiedzcie mi, drodzy, jeszcze mam pytanie do Was. Tak szczerze. Jak mówiłem o tym sianie. Myślicie, że to mogłoby się tyczyć gdzieś choć troszkę tutaj kogoś? Albo może inaczej. Czy rozpoznajecie, że kiedyś to się mogło was tyczyć? Kogoś? Bo ja mam wrażenie, że tego siana to po prostu, jak zaczynałem życie z Bogiem, to, ca, to taki wagon ciągnąłem ze sobą tego, tego siana. <laughs> Normalnie. I to po prostu Bóg tak po drodze w tym życiu musiał wysadzać, spalać to po trochu. Pomyślcie o tym, zostawiam was tym słowem, pomódlcie się też o to, bo lżej nie toczyć tego wałka ze sobą. Amen? Niech Bóg was błogosławi.